Jest czwartek, dziesiątego kwietnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych. Kto nie widział jeszcze żadnego odcinka na tym kanale, to informuję, że to, co się wydarzy przez następne około dwadzieścia minut, to rozwiązywanie quizów filmowych. Część z nich, początkowa seria, to są takie, które pojawiają się raz dziennie, w związku z czym możemy je wykonać tylko raz dziennie i dlatego odcinek pojawia się raz dziennie. A na koniec są dwa quizy ze strony Sporcle, która jest katalogiem quizów, ma też sekcję Movies i tam będziemy zgadywać z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego najlepiej zarabiające w Ameryce filmy. Wiadomo, Ameryka będzie, nie będzie się pokrywała ze światem, ale jest jakaś tam reprezentacyjna. A ponieważ skończyły nam się <laughs> zgadywa-, quizy na zgadywanie długości tytułu, to tym razem Disney i Pixar będziemy patrzeć na cel głównego bohatera i na jego podstawie dochodzić do tego, jaki to jest film. Ale na początek Cinematrix, tydzień z musicalami. Jason P. Frank przygotował ten quiz, który będzie bardziej troszeczkę teatral, powiązany z teatrem. No i sprawdźmy. Mamy tytuł, zaczyna się od E, G, O or T i dlatego mamy te konkretne litery, tak zwany EGOT, bo jest to ukoronowanie kariery ludzi, którzy funkcjonują w rozrywce, bo i wygrali cztery najważniejsze nagrody w tym biznesie, czyli Emmy za telewizję, Grammy za muzykę, co w przypadku aktorów często ma miejsce, kiedy jest, e, czyta, album czytany, Oscar, to wiadomo, i Tony. Tony za występy na, na Broadwayu, za występy teatralne. E, nie pamiętam dokładnej listy egotów, ale jest, jest ich naprawdę, naprawdę niewiele i często jest tak, że na przykład są ludzie, którym brakuje tylko G, bo nie nagrali jakiegoś albumu. No i nie zawsze waga tej nagrody dla danej osoby jest tak samo mocna, ale, ale nadal pozostaje to wysokim, pozostaje to poświadczeniem, jak ważna jest ta osoba. Dobra, bo tutaj się wdałem w tłumaczenie, co to znaczy, a mamy teraz tak, tytuł, który ma dwa słowa, sto milionów dolarów zarobione na całym świecie. Wygrał Emmy za aktorstwo, Oscara za aktorstwo i Tony za aktorstwo. I już wiem, że ta ostatnia kategoria to będzie katastrofa. Okej, ale Emmy za dwa tysiące dwudziesty czwarty. <clears throat> Problem jest taki, że nigdy nie pamiętam kto, jakie, te, jakie akurat telewizyjnie wyszły propozycje, które zbierały te nagrody. A dobra, okej. A może zróbmy z Sukcesji i zróbmy The Apprentice. No dobra, nie udało się. A wstawimy ten, no jestem pewien, nie, że Jeremy Strong wygrał za Sukcesję, czy nie? <laughs> A jeśli nie, to za jaki serial komediowy ktoś mógł wygrać? Dobra, chyba, nie, chyba tylko się na Oscarach będziemy mogli skupić. Ok, Mikey Madison, Kieran, e, Kieran Culkin. Zróbmy tutaj Once Upon a Time. O nie, to zróbmy tu Once Upon a Time in Hollywood. <clears throat> Mikey Madison, Kieran Culkin, Ralph Fiennes? Nie, Fiennes chyba nie wygrał, nie? A, no tak, ten wygrał. Brody. Brutalist i <clears throat> za pierwszoplanową, a za drugoplanową rolę żeńską wygrała Isabella Rossellini, nie wygrała. No dobra, ale możemy jeszcze nadal wstawić Adriana Brody, Mikey Madison. I teraz uleciała mi totalnie ta osoba, która wygrała drugoplanową rolę żeńską. Dobra, oh my god, tragedia. Ani Emmy, niestety nie, nie znam zwycięzców i to jest problem. The Rental. I niestety nie widzę, kto tu jest. Cat Person. O, będzie Nicholas Brown chyba. I w The Purge nie wiem, kto gra. A tutaj zabrakło nam Awatara, bo oczywiście Zoe Saldana przecież wygrała, masakra. <clears throat> I tutaj nawet jakbym chciał, chyba że Daniel Radcliffe wygrał nagrodę. Dobra, przejdźmy dalej. Moviedle. Wczoraj się nie załadowało, zobaczymy, czy dzisiaj da radę. Dało radę. Jednosekundowe streszczenie wizualne filmu. Widzę, moje oczy widzą jakichś piratów z Karaibów. Nieudana próba. Jedziemy numer dwa. Nie, to jest film The Last Duel. Widziałem przez milisekundę twarz Adama Drivera. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. I moja próba to jest Being There, którego nie ma na liście. <clears throat> Defending Your Life. Nie ma na liście. <laughs> Teraz to mnie zaskoczyli z tym, że przeszło na, na, nagle do jakiegoś science fiction. Chyba nie jest to Tron. Muszę powiedzieć, że poruszam się dosyć po omacku. Okej. Interkosmos.
Jak piszę samo kosmos? Dobra, nie wiem, po, podajcie mi, co to, jak, jaki to jest tytuł. Inner Space. Nigdy chyba za każdym razem wpisuję, że, bo mi, nie wiem, czy ten film po polsku się nie nazywa Mikrokosmos, czy coś takiego. Nieważne. Odświeżmy sobie Podniebienie dwa tysiące osiemnastym rokiem, dwudziestego szóstego stycznia. Myślę, że z dwa tysiące osiemnastego roku nie powinno być problemu, żeby zgadnąć, jaki to jest tytuł, kupując podpowiedzi. Koniec będzie Wicked. Zobaczymy This is the End. Nie? Dylan O'Brien, ok, to będzie Maze Runner. The Death Cure. Sony Pictures, reżyseruje Jake Kasdan, czyli to będzie któreś Jumanji i zobaczymy Welcome to the Jungle. <clears throat> Nadal, nadal ta franczyza jakoś tam delikatnie się kula. Entertainment, coś tam. I jedenaście milionów, tutaj mało pieniędzy, ale jest Christian Bale i Rosamund Pike. Czy to jest Amsterdam? Czy Amsterdam poszedł, wyszedł trochę, trochę później? Wszyscy jesteśmy. Drama, western i historia. Scott Cooper reżyseruje. Masakra? Tak jakbym nigdy nie słyszał o tym filmie. Hostiles. Nic. Nie ma szans, żebym... <clears throat> Jestem zdziwiony, jeśli jest jakiś film z ostatnich dziesięciu lat, gdzie, gdzie nawet <laughs> nie jestem świadom, że, że on istniał. Hugh Jackman, Zac Efron, The Greatest Showman. To nie znaczy oczywiście, że znam każdy film, który pojawił się <laughs> w, w ogóle w historii w ostatnich dziesięciu latach, no ale te wszystkie większe produkcje hollywoodzkie, które <clears throat> zarabiały w milionach, no to, <clears throat> no to jednak gdzieś tam zapisują się w ramie, albo romie nawet. Steven Spielberg w dwa tysiące osiemnastym robił Ready Player One czy The Post? The Post. Dobra, lubię, ja jestem suckerem, jeśli chodzi o oglądanie filmów o procesie przygotowywania gazet, więc tutaj było dokładnie tak samo. Chociaż e, oczywiście o ile The Post był bogatszy pod względem formalnym, no to e, preferuję Spotlight, ale to jest też moja preferencja na bardziej styl taki mm, do ziemi. Cine to Nerdle. Pierwszy quiz to szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów, które są do zgadnięcia na tych kolorowych paskach. Mamy przestawiać kwadraciki tak, <clears throat> żeby cztery podpowiedzi dotyczące jednego filmu znalazły się koło siebie. Jennifer Lawrence Changes Shape is Blue. To będziemy mieli Jennifer Lawrence w X-Menach.
I teraz muszę... Ok, X-Men pierwsza klasa. Mikey Madison na sto procent Catches Fire. Once Upon a Time in Hollywood. <clears throat> Samara Weaving. Będzie chodziło o Ready or Not. Florence Pugh mieszka na pustyni, łamie symulację i ma halucynacje. Chyba nie jest Duna, nie? Don't worry, darling. Okej. <clears throat> I teraz zastanawiam się, czy będzie coś, że jest niebieska. Breaks the simulation. <clears throat> Ciekaw jestem, która z tych aktorek będzie tutaj. Jennifer Lawrence. Catches Fire będzie, dobra, Must Survive the Game będzie Hunger Games. Drugie Cine Nerdle to tym razem tytuły filmowe i motywy, które je łączą. Quiz rozwiązujemy dokładnie w ten sam sposób. <clears throat> Już widzę, że będziemy mieli adaptację Stephena Kinga, jeśli dobrze widzę. Tak, Misery. I telefon pana Harrigana. Jane Austen też możemy sobie już. Albo i nie, na razie jeszcze zostawiamy. <clears throat> What We Do in the Shadows. Buffy the Vampire Slayer. No dobra, na razie widzę wampiry, ale czyżby były po prostu różnego rodzaju potwory? Dobra, musimy coś, musimy inaczej. Children of Men, Pride and Prejudice, Sense and Sensibility. Nic mi nie pasuje tutaj. Myślałem, myślałem jeszcze, żeby tytuł coś tam end end, ale też widzę, że nie ma. <clears throat> Okej, dys-, dystopijne powieści. Jane Austen, Fire Island, nie, nie znałem. I potem zaadaptowane do telewizji, okej, super. I teraz y, musimy znaleźć zielony, czyli y, te, ten motyw, który idzie w przeciwnym kierunku. <clears throat> Kurczę, nie mam, nie mam jakichś takich łatwych połączeń. <coughs> Firestarter, Fire Island, The Hunger Games i no nie, to nie, nie, nie podłączyło mi ich. Wampirów też tu nie widzę. Proszę mi pokazać Donald Sutherland. Absolutnie nie byłoby szans, żebym tu... To wie, że w Hunger Games był, to wiedziałem, reszta, reszta niestety ciężki temat. The Daily Bugle w wersji X L. E, miałem sprawdzić słowo vault i nie sprawdziłem, ale już w tej milisekundzie, którą wy mnie nie widzieliście, to sprawdziłem. E, tłumaczenie chcę jako skarbiec albo krypta. No tak, powiedzmy, że to będzie, nazwijmy to skarbcem. Mamy kilk-, kilkanaście słów, konkretnie szesnaście, które przedstawiają, które są słowami. Jeszcze raz. Te słowa <laughs> muszą pasować do, y, występować w opisie fabuły filmu, który wpiszę tutaj. Mamy dwanaście prób i jeśli występują te słowa w opisie, y, danej fabuły filmu, to podświetlą się na zielono, otwierając nam drogę do skarbca. Będą dwa filmy, y, jakby minimum, y, które można zrobić, żeby jak najszybciej rozwiązać, to są dwa, y, dwa filmy. I teraz tak, mamy strych, zespół niewidomy, kościół, rozwód, powódź, śmieci, złoto, e, siłownia, wspomnienia, matka, Paryż, siła, więzienie, ząb i pisarz. E, do tych słów możemy dobrać też oczywiście jakieś synonimy, to nie musi być dokładnie to. Zróbmy Hunchback of Notre Dame. Dobra, Paris i Prison. Udało się. Zróbmy... Napiszmy Burn After Reading. Przynajmniej Jim, chociaż powinien być, mam nadzieję, że będzie coś więcej. Pięknie, fantastycznie. Trzy. Strych. Memories. Spróbujmy Inside Out. Dobrze. Na razie jeszcze wszystkie udało mi się zgadnąć tak, że nie powtórzyłem, bo tak też oczywiście może być. <clears throat> Blind Church. Ja myślałem, że Church się pojawi w, w opisie fabuły Dzwonnika z Notre Dame. Antique Band, Flood. Nie wiem, robię Wall-E, żeby zaznaczyć śmieci. How to Train Your Dragon, żeby zaznaczyć Tooth. Attic Band zrobimy Sinister, żeby zaznaczyć Attic. dwa tysiące dwanaście dla powódź.
Blind Church Gold. Three Kings. Ok, udało się. Teraz tak, niewidomy i Church. Zróbmy Blind Rage. A kościół... Pff, nie ma opisu. Blind Rage. Co ja wpisałem? Aha, jest ok, ale nie mam. Dobra, to zrobimy Ray. Może Church też od razu się zaznaczy? Nie. Ale jeśli nie, to możemy Spotlight. <clears throat> Ok. szesnaście słów, dziesięć prób. Ratatouille. <laughs> Home Alone. Ok. We need to talk about Kevin. Przechodzimy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i tak jak mówiłem, najlepiej zarabiające filmy w Ameryce. Jako pierwszy jest oczywiście Jurassic Park. Missus Doubtfire. Um, um, The Fugitive. Jak, jak się wracamy, już jesteśmy dwadzieścia trzy, dwadzieścia, boże, trzydzieści lat, trzydzieści dwa lata od tego roku, to teraz jak do ostatniej dziesiątki sięgniemy, to już będzie naprawdę ciekawie. Tutaj mamy Mission Impossible. Impo-, nie? The, the, the Firm. <clears throat> Teraz mamy Sleepless in Seattle. Niemoralna propozycja. <laughs> Może jeszcze na, napiszę to poprawnie. To nie jest J F K, tylko In the Line, In the Line of Fire. Clint Eastwood. <clears throat> Raport Pelikana. Na, na podstawie Johna Grishama. Tutaj oczywiście bardzo mocny widok z listy, listy Schindlera. Oh my god. Film, gdzie Sylvester Stallone się wspina. Ale dziura w głowie. Przejdziemy dalej, może, może jak wrócimy, to coś tam się odnajdzie. Free Willy, czyli uwolnić orkę. Philadelphia. Dzień Świstaka. Don't Drive Angry, mówi Bill Murray do Świstaka. Grumpy Old Man. <clears throat> Cool Runnings, czyli jamajski zespół bobslejowy. Dave, czyli udawany prezydent.
Mm, zupełnie szczerze. Harvey Keitel, Sean Connery i Wesley Snipes. I nie wiem, co to jest. A i mamy Człowiek Demolka. Też Wesley Snipes swoją drogą. Sister Act dwa. Tombstone. No, niedawno zmarły Val Kilmer we wspaniałej roli Doca Holliday'a. Three Musketeers. Co raz na jakiś czas jest przygotowywany ten film. Major League? dwa. The Rookie? To chodzi, chodzi o to, że ten chłopiec ma magiczne ramię, ale <clears throat> jeśli mam być szczery, nie pamiętam. The Natural? Nie, The Natural to jest z... Ale dowiemy się. U. Mm, Beethoven? Dennis the Menace. Zawsze jestem zdziwiony, że Macaulay Culkin nie grał w tym filmie. Um, Officer and Gentleman. Ale wiem, że to jest za, za późno na ten film. Pretty Woman to też nie jest. Last Action Hero. Nightmare Nightmare Before Christmas. <clears throat> Rodzina Addamsów. Dwa. A, musiałem wpisać, to jest druga część Addams Family Values. Wayne's World, World dwa. I No Clue. Tu nie wymyślę, tu nie wymyślę. Nie wymyślę, ale tego, tego sobie nie mogę wybaczyć. Cliffhanger. O Jezus Maria. Okej, dobra. I zobaczmy, co mi zostało. Rising Sun, bez szans. Rookie of the Year, czyli ten rookie coś gdzieś świtało. Nie wystarczyło Sommersby. Taki film nie istnieje moim zdaniem. I Malice. A, Alec Baldwin. Okej. Ciekawe. Dobra. I teraz e, ostatni quiz. E, cele postaci z Pixara. Próbuję znaleźć swojego zagubionego syna, to jest Finding Nemo. E, wziąć ślub z pierwszym dostępnym księciem, którego widzi. E, Snow White? Snow White. A, jest więcej, więcej niż jeden. Finding Nemo, Finding Dory. Okej, fajne. Pozostać w dżungli ze swoimi znajomymi. E, I tutaj dżungla nam podpowiada oczywiście, że jest to Jungle Book. Okraść bogatych i dać biednym to jest Robin Hood.
Zjednoczyć, połączyć dziewczynę z jej porwanym ojcem, po, pokrzyżować szyki swojemu wrogowi i uratować królową Anglii. The hell? <clears throat> Rescuers? B- Aj, <laughs> trafiłem w inne miejsce. Uratować królową Anglii. <clears throat> Nie pamiętam. Yy, Okej. Otrzymać medal za trzydzieści lat pracy w niewdzięcznej, w niewdzięcznej posadzie. Nie wiem, The Last Jedi? Nie, Return of the Jedi? <laughs> Wiem, że to nie to, ale... <clears throat> Spędzić jeden dzień żyjąc pomiędzy ludźmi, których ogląda z daleka i buduje bardzo małe modele. Horton Hears a Who. <clears throat> Wygląda wygrywać Piston Cup, to będzie Cars. Być głównym wydarzeniem, jak żaden król nie był wcześniej, ewentualnie zjeść całą zebrę. Lion King. Przynieść honor swojej rodzinie, z Mulan. Ocalić piętnaście dzieci i adoptować więcej, to jest sto jeden Dalmatyńczyków. A to jest, wpiszemy Black Cauldron. Wpiszemy The Sword in the Stone. <clears throat> Pete's Dragon. Um, Peter Pan. Okay. <clears throat> Wziąć ślub e, z najbogatszą i najpotężniejszą dziewczyną w mieście, albo mieć dostatecznie kasy, żeby kupić chleb. Aladdin. Bądź być częścią ludzkiego świata. To jest Arielka. Little Mermaid. <clears throat> Mieć swoją własną restaurację. No to tu by tu pasował, ale jest her own restaurant. Own and operate her own restaurant. Elemental? <clears throat> Ok. Udowodnić, że jest się prawdziwym chłopcem. To jest Pinocchio. <clears throat> Znaleźć coś bardziej ekscytującego niż jej życie na wsi, o, albo przynajmniej coś, żeby miała więcej do wyboru do przeczytania. Beauty, Beauty and the Beast. <clears throat> Znaleźć miejsce, gdzie jego, jego si- siła będzie czymś przydatnym, a nie problemem. Hercules. Poznać swojego praprapradziadka. To jest Coco. I Inside Out. Utrzymać szczęście małej dziewczynki. I reszta, reszta jestem bardzo ciekaw. Great Mouse Detective, Wreck-It Ralph. Ok. Hunchback of Notre Dame. I Princess and the Frog. Księżniczka i żaba. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejne. Pa.